Dzień dobry Państwu. Zaczynamy trzydziesty ósmy odcinek Wiatrak Fotowoltaika Złotów pod tytułem
Pomidory.
Pomidory, nie, pomidory. Gotowanie trapezowe. Obiecałem, że pokażę, co, co, co ja właściwie z tą swoją instalacją off-gridową robię. I, i, i rzeczywiście od, od miesiąca albo od dwóch miesięcy gotuję na prądzie trapezowym i po prostu trzeba zobaczyć, co gotuję. W tej chwili, o, proszę zobaczyć, gotuję tu, e, o, to są pomidory koktajlowe. Pomidory koktajlowe i to jest grzane w obwodzie off-gridowym bez akumulatorów na maszynce, zwykłej maszynce. Pewnie to kamperowcy mają dobrze opanowane, natomiast oni zwykle używają akumulatorów. Ja tego akumulatoru nie używam. Możemy i w tej chwili nawet, proszę zobaczyć, że e, nie wiem, czy to widać, ale ustawienie nie jest na maksa, pomiędzy dwójką a trójką, czyli właściwie ta maszynka e, działa tak, jakby miała normalny prąd. Nie sinusoidalny, a ma przecież trapezowy, nie? I zobaczmy, córka zobaczy, jaka to jest, jaka to jest temperatura tutaj, czy to nie jest zwykłe oszukaństwo. I teraz zobaczymy, o, zobaczymy, proszę, jaka jest temperatura. Tam w środku osiemdziesiąt sześć. Proszę, Natalia, przesunąć troszeczkę ten garnek, żeby widać było dolną część odsłoniętej płyty. O. I proszę zobaczyć, tam sto dziewięćdziesiąt siedem stopni jest. Maszynka dla na ten. Czyli działa ona w zasadzie normalnie, a powiedzmy sobie, słońce nie jest y, przepotężne. Teraz staram się, o, proszę, tu dokładnie widać. Teraz staram się, y, tak, teraz staram się gotować off-gridowo, bo to przecież lato mamy długie, właściwie sześć miesięcy to można sobie gotować off-gridowo i to akurat to są na przykład te, te tutaj, proszę zobaczyć, pomidorki, y, których w tym roku był bardzo duży wysyp, natomiast te duże pomidory y, zjadła choroba, a te małe pomidorki mają bardzo dobry smak, zapach, ale już nie wiem, co z tym robić, w związku z tym y, robię z nich pesto, jak to mówią, pastę pesto. Trzeba pięćdziesiąt procent tego wszystkiego odparować, żeby to było w porządku. No i teraz spytajmy się córki, bo ona przyjechała i pierwszy raz zastała e, taką kuchnię tutaj. No Natala, powiedz znów, czy, czy myślałeś, że ojciec znów zwariował, czy co?
No. <laughs> Tu jest jedna kuchenka.
Tu jest, o proszę. To jest kuchenka, która jest ustawiona na, no, na normalnym obwodzie. Później dalej wyjaśnię, co to chodzi. Tu jest i tu jest czajnik, następny czajnik, nie?
Tak samo jak i czajnik. Czajnik też.
Już nie mówię o piekarniku, ale tu jest następny czajnik. I co?
I jeszcze jedna kuchenka.
Jeszcze jedna kuchenka. I co cię to w tym wszystkim zdziwiło?
No nie wiedziałam, gdzie mam gotować.
No, nie wiedziałeś, gdzie gotować?
<laughs> Czy tu, czy tu, czy po prostu przyjdzie taka wielka rodzina, że muszę wszystko <laughs> obstawić.
No właśnie, czyli mamy podwójną, podwójną jak gdyby możliwość gotowania. A jak do tego doszło? I teraz jak do tego doszło? No po prostu stary domek, to już w zasadzie podłączać dwa kilowatowy, bo maszynka, maszynka ma półtora kilowata na jednym palniku i kilowat na drugim palniku. Yy, na starych gniazdkach podłączać coś takiego to było strach, bo nie jedna już mi wysiadała. W związku z tym dorobiłem trzy osobne obwody, każdy o wytrzymałości co najmniej sześć kilowatów. I tak na przykład tutaj widzimy, tu sobie dodatkowo zrobiłem o obwód, to taki nie, nie za bardzo elektrycznie pasujący, ale jest obwód jeden, obwód dodatkowy na sześć kilowatów. Dalej, drugi obwód, który nie ma, do którego na stałe są podłączone też na dole, jest również na sześć kilowatów. I zaraz, o tutaj trzeba po tego, on jeszcze trochę potrwa, nim te pomidory odparują. Trochę soli, o, musi Natalia dać trochę do tego, co najmniej łyżkę soli i małą łyżkę cukru. A jeszcze pokażę Państwu, gdzie, jak następny obwód zrobiłem w, w, w dawnej łazience. Tam widać, o, zaznaczony tam na niebiesko idzie i oczywiście są tam gniazdka wejściowe. Wszystkie te trzy obwody, tu u góry widać jak, jak jest poprowadzony obwód. Wszystkie te obwody są poprowadzone do jednego punktu, tutaj po prostu pod schodami. Czyli, a i tutaj widać też jeszcze jeden obwód. Kiedyś tu widać ten jeden obwód wychodzi gniazdko. Kiedyś na filmie Marcina, yy, na filmie Marcina, o proszę, pokazywałem, tutaj była, była przetwornica, na tym było dużo kabli, youtuberzy mieli zastrzeżenia co do tych kabli i tak dalej. No ale przecież ja tu nic nie sprzedaję, tylko pokazuję ewentualnie, jak ja to zrobiłem, mogą się dostosować do swoich. W naszym ciągu pozostał, pozostały dwa gniazdka. Pozostałe dwa gniazdka, jeden prąd stały, jeden prąd zmienny. Oczywiście nie wykorzystuję ich teraz, bo nie ma do czego, ale te trzy obwody, które dorobiłem, trzy obwody, które dorobiłem, schodzą się w jednym punkcie.
I tutaj mogę pokazać, w jakim one punkcie się schodzą, a mianowicie, o, proszę zobaczyć. To jest punkt, który się schodzą te moje obwody i zobaczcie, co tam jest. Tylko jedno urządzenie. Yy, przetwornica, która nie hałasuje, bo nie ma żadnych wentylatorów, nie ma nic. I ona u mnie już jest trzy lata prawie, że. Yy, I teraz tam mam możliwość połączenia każdego obwodu do osobnego obwodu, na przykład L jeden, L dwa, L trzy z domu, albo jak planuję, jest w tej chwili podłączone, to jest w tej chwili mój off-grid, który właśnie zabezpiecza pod względem prądowym kuchnię i właściwie od godziny ósmej do ósmej można na niej gotować, chociaż rano y, troszeczkę trwa zagotowanie herbaty, czy, y, natomiast wieczorem nie, ale wracając do, y, do kosztów, no po prostu y, układ ten jest zasilany, o, tu tak, i teraz y, układ ten jest zasilany y, z, z czego on jest zasilany? Układ ten jest zasilany z prądu, z prądem trapezowym. Ja to nazywam prąd trapezowy i mogę, y, mogę sobie dowolne tutaj y, prądy wstawiać na te układy, nic mi nie szczeli i przygotowuję się zresztą do tego, żeby tam ewentualnie y, jakiś tam hybrydowy dać, czy coś w tym rodzaju, chociaż mm, inwerter hybrydowy to jest y, sprawa tego typu, że no jest drogie urządzenie i tak dalej. Natomiast ta, ten cały układ hybrydowy, który teraz trapezowy jest, to on, to on po prostu yy, kosztuje mnie tak. Instalacja string trzy kilowatowy, yy, może być pięć nawet kilowatów. Do tego dochodzi yy, przetwornica A Z O Polska za osiemset złotych, a nie tysiące z Chin sprowadzanych. Za osiemset złotych i yy, to wszystko działa sprytnie, nie musiałbym tu już nic dodatkowo robić. Może ktoś się zapytać, no ale co dalej, jak y, zabraknie tego słońca, na przykład rano będzie dzień deszczowy i tak dalej, no. No więc pokazałem na, po, na poprzednim filmie, że, że dostałem w prezencie od firmy niemieckiej. No to już wszyscy Od firmy niemieckiej. To już wszyscy widzą, co to jest takiego. No to jest EcoFlow. EcoFlow, ale Pro, nie za duże te, nie za duże moce, ale gwarantuję, że jakbyśmy zmienili zasilanie teraz kuchenki z tego prądu trapezowego na EcoFlow, to on dalej będzie gotował. I fajna sprawa, tylko że no można ładować dwieście dwadzieścia, można ładować pięćdziesiąt osiem woltów. Trudno o, o, nie wiem, czy on po prostu jak da mu mniejsze napięcie też będzie ładował, ewentualnie większe, czy sam obetnie, nie wiem, ale to tak na wszelki wypadek, czyli jest jakaś tam, y, ma, jakiś tam mały magazyn energii, który można zastosować, a gwarantuję, że obiad na EcoFlow y, takim nawet małym ugotujecie. Teraz, dlaczego ja w ogóle z tym gotowaniem tak się zacząłem wygłupiać? No po prostu trzeba zrobić, no po pierwsze trzeba zwiększyć autokonsumpcję, a pokazywałem na poprzednich, pokazywałem na poprzednich filmach, że yy, o, asystentka odstawiła EcoFlow, asystentka odsta-, asystentka odstawiła EcoFlow, pilnuje, pilnuje mnie, żebym nie zrobił żadnego błędu w tym wszystkim. No, o, a, <laughs> tak.
Asystentka będzie gotowała kawę na prądzie trapezowym.
Czy, czy, czyli pytanie, czy piliście kiedyś kawę na prądzie trapezowym, bo asystentka, bo asystent żyje i żyje na prądzie trapezowym, nie?
Ja już rano piłam. <laughs> I żyję.
I, i teraz w tej chwili, jak się ewentualnie przedstawia, o, tu, tu jest fajny ten, bo tutaj można i pokazać siebie w lustrze i można pokazać asystentkę. O, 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 ładnie. Ten gimbal to jest fajna, fajna dokładka do, do interesu. I teraz jakbyśmy się tak bilansowo odnieśli do tego ogrzewania, do tego właściwie wykorzystania gazu w tym. O, proszę, słyszycie już, już się zagotowało. Czyli tak jak na normalnym prądzie, po prostu się nie kapuje ten grzejnik, że w kwadracie do niego płynie prąd, a nie zaokrąglony. I teraz tak, ja zużywałem w tej swojej kuchence gazowej, którą jeszcze nie zlikwidowałem, dlatego że mówię, wszystko musi być w okresie przejściowym sprawdzone, do, zresztą muszę tą butlę wypalić do końca, to przy okazji, ale już to wolę robić na, na prądzie. I teraz jak to się ma bilansowo? No po prostu kuchenka taka jedna ma dwa i pół kilowata, czyli załóżmy, że gotujemy godzinę, to dwie i pół kilowatogodziny zużyjemy. Ale nie zużyjemy tyle, bo potrafiłem zagotować nam na tym EcoFlow cały obiad i wszystko było ok.
Ale zużywałem w roku około ośmiu butli gazu. osiem butli gazu i po prostu osiem, osiem butli gazu to jest jedna butla, z tego co się orientuję. O, tutaj trzeba trochę przestawić. Jedna butla, jedna butla gazu ma, o, trochę trzeba pomieszać, bo jak się wygotuje, to nie wyjdzie pasta, jak to się nazywa, pesto, tylko jakaś przypalona pasta, nie? I osiem butli gazu to jest po prostu y, osiem razy sto pięćdziesiąt kilowatogodzin. sto pięćdziesiąt kilowatów, jedna butla ma, jeżeli to jest propan, butan pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, propan i butan pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czyli tam około jedenastu do dwunastu kilowatogodzin na kilogram, na litr, na kilogram. I w sumie jedna butla ma sto pięćdziesiąt kilowatogodzin. Pomnożymy to razy osiem. Ile, ile to jest, Natalia? sto pięćdziesiąt razy osiem w pamięci.
O matko.
No, ile to może być? Razy osiem. sto dwadzieścia, tysiąc dwieście kilo, kilowatogodzin, czyli możemy liczyć, że zaoszczędzę, zaoszczędzę tysiąc dwieście kilowatogodzin, a przede wszystkim będę miał te zalety, że nie będę się bał, że nie będzie otwartego ognia, nie będzie dwutlenku węgla i uznałem, że to jest sprawa konieczna i muszę to zrobić.
osiemset, osiemset dwa.
Zresztą rząd nas też kiedyś postraszył, że gazu w ogóle nie będzie można używać, więc ja już zrobiłem krok do przodu i, i, i dla mnie gaz nie będzie musiał być w ogóle używany, nie? Czyli zaoszczędziliśmy znów następne tysiąc dwieście czy więcej, a tym bardziej, że ja to robię w off-gridzie. Nie biorę z tego rezerwy godzin, rezerwy <clears throat> kilowatogodzin, które tam w, w jednym z filmów pokazywałem, czyli te dwanaście plus trzy, około piętnaście tysięcy kilowatogodzin. W sumie tego wszystkiego nie musiałbym robić, bo przecież stać mnie na to, żeby raz na rok zapłacić sto sześćdziesiąt złotych za, za, za ogrzewanie i za ten. Dużo ludzi nie wierzy w tą podczerwień. Ja ludzi nie będę przekonywał, bo ani żadnej kasy z tego nie mam, ani też nie będę się denerwował, bo ludzie tak różne pytania zadają. Ci, co chcą naprawdę wiedzieć, to przyjeżdżają do mnie, popatrzą, jak to jest i albo się przekona, albo się nie przekona, ale ja jestem przekonany, że w przyszłości będą obowiązywały prawa naturalne, to znaczy jak w sposób naturalny nam pokazuje przyroda, że mam się ogrzewać y, promieniami słonecznymi, czyli tą podczerwienią, to to będziemy robić, nie? I w, w ten sposób y, jak gdyby y, chciałem pokazać, że są proste sposoby y, tworzenia off-gridu. Przecież ja mogę y, na tym prądzie trapezowym wszystko robić. I oświetlenie, i, i, i wiele innych, no przede wszystkim ogrzewanie, bo jak widzicie, tutaj zamontowałem Zamontowałem te dodatkowe obwody przy, przy moich grzejnikach, bo to jest grzejnik, to jest grzejnik, oczywiście lustro, lustro to jest też grzejnik. Yy, zamontowałem przy grzejnikach i będzie to jesienią i spełniało bardzo ważną rolę, czyli będzie ogrzewało dom, czyli na pewno wykorzystam. I teraz jak to się ma w ogóle do magazynów energii? Do taka instalacja pięciokilowatowa, yy, załóżmy, że chcemy sobie kupić magazyn, yy, chcemy sobie kupić magazyn energii yy, pięciokilowatowy, najtańszy, yy, no to on kosztuje w granicach najtaniej pięć tysięcy złotych. pięć tysięcy złotych. I teraz jak to się ma w ogóle do, do, do kosztów? Ja, ja płacę rocznie sto sześćdziesiąt złotych, czyli pięć tysięcy, Natalia, podzielone przez, e, przez pięć tysięcy podzielone przez sto sześćdziesiąt złotych, to ile lat musiałbym mi się zwracać? E, ja mogę zapłacić za te pięć tysięcy trzy, trzydzieści lat. trzydzieści lat, jak kupuj, kupię magazyn za pięć tysięcy, to tak jakbym trzydzieści lat zapłacił za sto sześćdziesiąt złotych, trzydzieści lat funkcjonowania domu, więc mi się to absolutnie nie opłaca dalej kombinować, ale też nie mogę patrzeć, że to wszystko stoi puste i nic nie robi. No i taka moja pasja jest, żeby jednak to w sposób optymaliz-, optymalny wykorzystywać. I w związku z tym będę coś dalej myślał, głównie w kwestii ogrzewania i być może kiedyś tam zobaczycie, jak to dalej będzie. I jeżeli wam się dalej, jeżeli w taki sposób rozumowania, żeby jednak ten off-grid robić nie poprzez potężne ilości y, magazynów energii.